Cześć, witajcie. Jest już późno, ale spieszę do Was z taką wiadomością, w zasadzie z odpowiedzią na pytanie. To jest jedna z odpowiedzi, dlaczego ludzie tracą na giełdzie pieniądze. Jedną z takich przyczyn jest to, że no, nie wiedzą, co robią, to znaczy nie wiedzą, z jakimi instrumentami mają do czynienia, i, a inwestują w nie, czyli kupują. Bo jeżeli właśnie ktoś nie wie, co robi, to właśnie się wpisuje w tą zasadę. Zasada to jest taka zasada pytanie, powiedzmy, czy wiesz, co robisz? To jest bardzo, no bardzo ważna jest odpowiedź na to pytanie, no bo jeżeli nie wiesz, co robisz, to najprawdopodobniej stracisz pieniądze. A jeżeli nie jesteś pewien, jak działają niektóre instrumenty finansowe, na przykład kontrakty terminowe, no to czy na przykład rynek Forex, te pary walutowe, jak to działa, jak tutaj można zarobić. A jak nie wiesz, co to jest lewar, no to nie dotykaj tych instrumentów, bo najprawdopodobniej stracisz. No i teraz to jest właśnie jedna z tych odpowiedzi, dlaczego ludzie tracą, bo nie znają się na danych instrumentach, nie wiedzą, jak działają, wchodzą w handel, no i tracą. A jeżeli ktoś traci, no to ten, kto się zna, kto wie, jak ten instrument działa, najprawdopodobniej zyskuje i zarabia. Także oglądałem ostatnio właśnie tutaj pewne informacje a na ten temat właśnie, jak to ludzie żalą się, że no, jest ciężko zarobić a, i że stracili jakieś tam, powiedzmy, część kapitału. Bo jeżeli wiesz, co robisz, a wiesz, jak to robić, masz już doświadczenie jakieś, no to jest spora szansa, że zarobisz. Jeżeli nigdy danego instrumentu nie dotykałeś, nawet nie, nie, nie czytałeś o tym, nie, żadnych informacji nie masz, a po prostu tak na chybił trafił, strzelasz, że może tutaj zarobię, no to jest duża szansa, że nie zarobisz. To jest właśnie odpowiedź na pytanie, dlaczego ludzie tracą. Potem uważają, że to jest nieetyczne, że się nie da zarobić i zniechęcają się przez długie lata. Na długie lata znaczy się. I to może jest mm, może nawet gorsze od utraty części kapitału, to zniechęcenie się na lata. Bo jeżeli ktoś straci, no to wtedy zniechęca się, nie? A no, rynek finansowy to jest wielki ekosystem, na którym jeżeli mamy odpowiednią wiedzę, obudujemy się tą wiedzą, mamy nauczyciela, to możemy potraktować tą giełdę jako rodzaj biznesu. Więc ja proponuję, jeżeli chcesz wejść w jakiś handel na jakimś instrumencie, zapoznaj się z nim, zdobyj maksymalną ilość wiadomości i potem yy, wchodź małymi kwotami na początku, żeby się obeznać, żeby tak nabrać pewności. To tyle, pozdrawiam. Trzymajcie się, hej. I życzę dużych zysków.